Dzień dobry, kochani. To kolejny odcinek, w którym czytam fragment mojej książki. Książki pod tytułem Jak mówić, żeby nas słuchano. Przestawię na troszeczkę inną scenę, żeby można było zobaczyć tę książkę, jak ona wygląda. O, tak wygląda. Jak, jak mówić, żeby nas słuchano. To jest jej ostatnia okładka, bo też ma również inną okładkę, ale ta, w takiej okładce jest ta książka ostatnio. Jak powiedziałam, jak mówiłam w poprzednich odcinkach, będę tutaj dodawać komentarze. No będziecie wiedzieli, kiedy są te komentarze, bo będę wtedy po prostu odkładać książkę i patrzeć na was i mówić coś. Myślę, że te komentarze dodają tak naprawdę wartości temu czytaniu, dlatego że no, czytając przyjmujemy to wszystko jakby zupełnie przez pryzmat tego, co jest w nas i te słowa autora docierają do nas tak naprawdę przez pryzmat tej naszej świadomości. Ale jeśli dostaniemy jakieś dodatkowe wskazanie, jakąś dodatkową informację, no to jest szansa na to, że zbliżymy się na przykład do tego sposobu postrzegania, o jakim, o jaki chodziło autorowi. E, także mam nadzieję, że to ma wartość. E, czytać będę rozdział dziesiąty. Siła emocji, czyli mówimy dalej. Uważa się, że mamy dwa ośrodki, które postrzegają rzeczywistość i wytwarzają do niej określone nastawienie. Trwają spory o to, który z nich jest ważniejszy. <laughs> Chodzi oczywiście o postrzeganie świadome, racjonalne oraz o to emocjonalne, bardzo często nieuświadamiane. Moje doświadczenia pokazują mi, że oba te ośrodki mają wielkie znaczenie. Nie przeceniałabym jednak znaczenia negatywnych emocji dla odbioru treści mądrych wypowiedzi. Inteligentni ludzie potrafią to oddzielić. Również pozytywne emocje nie są w stanie zatuszować tym inteligentnym ludziom, i to jest mój komentarz, treści banalnych, nieprzydatnych czy w sposób oczywisty nieprawdziwych. Zresztą przesłodzenie emocjonalne, czyli całkowity brak emocji, niesłusznie czasami zwanych negatywnymi, także osłabia wartość przekazu słownego i powoduje uśpienie uwagi. To chodzi po prostu o to, że jeśli komuś się wydaje, że za sprawą no, permanentnego żartu, permanentnego dowcipu, showu uda mu się pozyskać ludzi, którzy oczekują wartościowych treści od tego przekazu, no to jest, się myli. Ci ludzie będą się świetnie bawić, powiedzą tak, była super zabawa, było fajnie, świetne szkolenie nawet powiedzą, albo świetny występ powiedzą, ale tak naprawdę niewiele w nich zostanie. I jeśli mieliby sięgnąć po wiedzę na ten temat, to raczej mało prawdopodobne, że sięgną gdzieś do tej osoby.
Wielokrotnie przekonywałam się, że nawet osoby, które najczęściej świadomie irytowałam, doceniały merytoryczną zawartość moich wypowiedzi. Wynikało to z ocen szkolenia. Niemniej negatywne emocje mogą powodować dystrakcję, odwracanie uwagi, dlatego warto niektóre z nich wyeliminować. Stwierdzenie, że najlepiej jest, kiedy emocje, jakie wyzwalamy w słuchających, są zharmonizowane z treścią naszej wypowiedzi i utrzymują uwagę słuchaczy na tym, co mówimy, wydaje się banalne, <laughs> ale to prawda. Głos, tembr, tempo, modulacja, uśmiech i to coś. Głosu się nie wybiera. Niestety. Jeden głos jest przyjemniejszy do słuchania, inny mniej. Mówi się o głosie skrzekliwym, piszczącym, cienkim i o głosie ciepłym, głębokim, radiowym, jak się go czasem nazywa. Zwykle tego drugiego, niższego głosu słucha się przyjemniej. Kiedyś w pociągu niedaleko mnie siedziała kobieta, która bez przerwy coś mówiła do swojej towarzysz-, do two-, swojej towarzyszki, właśnie głośno i piskliwie, śmiejąc się przy tym od czasu do czasu równie głośno i równie piskliwie, co, przyznaję, wpływało na mnie dość irytująco. Widziałam, że inni pasażerowie co jakiś czas podnosili głowę z nad gazety czy książki i patrzyli w jej stronę. Sama również próbowałam czytać, ale nie mogłam się skupić. Dużo bym dała, żeby nie musieć słuchać tej pani. Niestety w innych, w innych przedziałach nie było wolnych miejsc. Jak na ironię w tej sytuacji wszyscy słuchaliśmy tej kobiety. Ale chyba nie o takie słuchanie nam chodzi. Gdyby prowadziła wykład, musiałaby mnie zahipnotyzować treścią. W przeciwnym razie wyszłabym po kilku minutach. Sporo kobiet, także tych oglądanych w telewizji czy w kinie, ma głos, którego słucha się niełatwo. Melanie Griffith, znana amerykańska aktorka, czy Fran Drescher, bohaterka serialu Pomoc domowa, a w Polsce choćby Joanna Senyszyn, znana polityczka, należą do tego grona osób. To dobre przykłady, ponieważ każda z tych pań uczyła się lepszej emisji głosu, starała się zmienić jego barwę. Udało się na tyle, że w żadnym wypadku ich głos nie odstrasza ludzi. Jaki masz głos? Porozmawiaj o tym z życzliwą ci osobą, zwłaszcza jeśli sam nie jesteś z niego zadowolony. Może warto skorzystać z warsztatów emisji głosu i świadomego wpływania na jego brzmienie. Sporo takich ogłoszeń znajdziesz w internecie. Przy okazji możesz nauczyć się mówić tak, by nie niszczyć strun głosowych i nie męczyć się zbytnio.
Tak, to jest dość ważna sprawa. Szkoda, że to nie jest od nas uzależnione, no ale warto jest wiedzieć o tym, jaki ten głos jest, warto jest na niego świadomie wpływać, bo przecież można i obniżyć świadomie głos, kiedy się, się mówi, no a wreszcie można skorzystać z różnego rodzaju pomocy, jeśli rzeczywiście no, jest to coś, co wymaga aż takiej pomocy. Niektórzy natomiast mają tak piękne głosy, że możemy ich słuchać jak zahipnotyzowani. Jak już wspomniałam, jesteśmy w stanie zrozumieć treść wypowiadaną z większą prędkością niż ta, z którą ludzie zazwyczaj mówią. Tę wolną przestrzeń słuchacze mogą zagospodarowywać swoimi myślami, co będzie odciągać ich uwagę od naszych słów. Czyżby wynikało z tego, że lepiej mówić szybko? No, coś w tym jest. Jak pisałam wcześniej, mówię szybko. Rzadko jednak słyszę, że za szybko. Częściej moi słuchacze chwalą tempo moich wypowiedzi, może właśnie dlatego, że pozostawiam im mniej wolnej przestrzeni. Wiecie, o co chodzi? Jeżeli, jeżeli mózg zagospodarowuje każdą wolną przestrzeń, zatem jeśli mówi się wolniej, to, to przerwę pomiędzy poszczególnymi słowami czy pomiędzy poszczególnymi zdaniami, no stwarzają szansę na te myśli osoby, która <laughs> chcielibyśmy, żeby słuchała i żeby podążała za nami, żeby była otwarta. Wtedy w tamtych, w tych momentach budzą się wątpliwości, wątpliwości, które potem narastają i uniemożliwiają jakby odbiór dalszych treści. Jeśli ktoś chce mieć wątpliwości i chce pomyśleć na ten temat, to zdąży to zrobić naprawdę po wysłuchiwaniu pewnych treści. Dlatego taka pewna dynamika, pewne szybsze tempo wypowiedzi, no, byłaby tutaj wskazana. Szybsze mówienie generuje zarówno w mówcy, jak i w słuchaczach energię, która umożliwia bardziej aktywne uczestniczenie w całym procesie. I to jest w rameczce. Niektóre fragmenty, niektóre zdania w tej książce ujęte są w takie rameczki, jedne zacienione, jedne nie, no, żeby jakby zwrócić większą uwagę osoby, która to czyta. Sama zauważyłam, że im więcej osób z wyraźnym zrozumieniem słucha tego, co mówię, tym więcej mam energii, tym łatwiej mi się mówi. Jakby ci ludzie mi ją oddawali. Pamiętam szkolenie z udziałem dziesięciu jakoś dziwnie stłamszonych, bardzo nieśmiałych i najwyraźniej po raz pierwszy biorący udział w takim spotkaniu kobiet, kiedy to w żaden sposób nie potrafiłam rozbudzić w nich żywych emocji, mówiąc. Patrzyły na mnie spojrzeniami bez wyrazu, a ja się męczyłam. Mówiłam z trudem i zdawałam sobie sprawę, że z każdą chwilą nasze spotkanie ma coraz mniejszą wartość. W końcu zrezygnowałam z przekazu słownego. Przeszłyśmy na formę wyłącznie ćwiczeniową z moimi krótkimi komentarzami. Na szczęście w tym wypadku było to możliwe. Zdecydowanie wolę liczniejsze audytorium. Mam wrażenie, że energia, którą wysyłam, wysyłam ludziom, wraca wówczas do mnie zwielokrotniona.
No, to dziś wiem, że to nie tylko wrażenie, tylko w istocie tak się dzieje. Oczywiście nie mówię cały czas w jednakowym tempie i wynika to nie tyle z mojej świadomej kontroli, ile z zaangażowania w to, co mówię. Kiedy przekazywane przeze mnie treści są smutne, spokojne albo dotyczą wielkich spraw i najwyższych wartości, niejako automatycznie ściszam głos, uspokajam się i mówię wolniej. I w rameczce. Cała tajemnica modulowania tonu i operowania emocjami zharmonizowanymi z treścią polega na tym, że trzeba czuć to, co się mówi, wręcz żyć tym. Pięknie, z charakterystyczną dla siebie lapidarnością ujął to Jerzy Bralczyk. Jeśli chcesz, by słyszeli, co mówisz, powinieneś to rozumieć. Gdy chcesz być rozumianym, musisz o tym głęboko myśleć. Gdy chcesz wywołać głębokie myślenie, musisz to sobie wyobrazić. Jeśli chcesz, by słuchacz sobie to wyobraził, powinieneś to czuć. Czucie zaś wywołasz przeżywaniem tego, co mówisz. Przeżywanie wywołać trudno. A zatem wynika z tego, z tych słów pana profesora Bralczyka z książki z roku dwutysięcznego, no, trzeba wierzyć, trzeba żyć, trzeba czuć to, co się mówi, a to jest coś, czego absolutnie nauczyć się nie można. Czyli te treści, które autentycznie są dla nas, które są na, autentycznie z nami spójne, one mają większą szansę na to, że będziemy mówić o nich tak, że inni ludzie będą to odbierać w taki sposób, w jaki chcemy. Ja przeżywam to, co mówię, ale nikogo nie nauczę przeżywać. Trzeba być przekonanym do tego, co się mówi. Jedyna rada, jakiej można udzielić w tej sprawie, jest następująca. Jeśli nie jesteś przekonany do tego, co mówisz, to myśl o tym intensywnie, skupiaj się na zagadnieniach, o których mówisz. To pozwoli ci brzmieć bardziej przekonująco czy wiarygodnie. A za tym pójdzie oczywiście lepsza modulacja głosu i właściwe intonowanie, ponieważ będziemy to lepiej rozumieć. Najlepsi aktorzy nie udają jedynie mimiką smutku czy radości, ale starają się wcielić w rolę danej postaci, wczuć się w jej sytuację. Tajemnicą jest na pewno miłość do tego, co się robi. Inaczej mówisz, kiedy robisz to, bo musisz, na czyjąś prośbę, albo dlatego, żeby zarobić pieniądze, a inaczej, kiedy realizujesz w tym czasie swoją pasję, robisz coś, co uważasz za swoją misję, albo chociaż wypowiadasz się w ważnej dla siebie kwestii. Emocje same we właściwy sposób ubarwiają wypowiedzi i sprawiają, że odbiorcy słuchają z zainteresowaniem. Tak działają najlepsi mówcy. To, co mówią, nigdy nie jest im obojętne. Albo nie biorą się za wygłaszanie treści, do których nie są przekonani, albo wyrabiają sobie emocjonalny stosunek do tego, co mówią. I to jest to coś. W każdym razie jego część. Jest jeszcze bowiem jeden warunek. Trzeba naprawdę lubić i szanować ludzi.
Możemy wtedy być spokojni, że w naszym głosie nie będzie fałszywych tonów, nieświadomej niechęci, czy choćby najlżejszych objawów lekceważenia. Jeśli lubimy i szanujemy innych ludzi, to uśmiechamy się często do naszych słuchaczy i są to uśmiechy naturalne i ciepłe. Słuchacze je odwzajemniają, łącząc się z nami i doznając uczucia szczęścia. Profesor Ruth Campbell z londyńskiego University College pisze, że w mózgu obecne są tak zwane neurony lustrzane, które uruchamiają obszar odpowiedzialny za rozpoznanie twarzy i jej wyrazów, a także wywołują natychmiast reakcję odzwierciedlającą. Zatem, niezależnie od tego, czy zdajemy sobie z tego sprawę, automatycznie naśladujemy czyjś uśmiech. Richard Davidson, profesor psychologii i psychiatrii na Uniwersytecie Madison, udowodnił, że uśmiechanie się powoduje wzmożoną aktywność fal mózgowych w strefie szczęścia. W cudzysłowie jest ta strefa szczęścia, ale jest taki obszar w mózgu, który kojarzy się z bardzo dobrym samopoczuciem. Twierdzi on, że świadome wywoływanie uśmiechu pobudza aktywność mózgu wyzwalającą spontaniczne poczucie szczęścia. Szczerość wypowiedzi powoduje też, że wchodzimy ze słuchaczami w intymne reakcje, interakcje, które dodają naszej mowie swoistego smaczku. Taka postawa zjednuje słuchaczy i zachęca ich do słuchania. Po prostu zaczynają nas lubić, bo czują, że my ich lubimy. A jeśli z jakiegoś powodu nie będziemy potrafili poradzić sobie z negatywnymi emocjami, na przykład irytacją, niechęcią czy złością, które wyzwala w nas jakaś osoba albo grupa, bywa i tak. Wiem, że nawet aktorzy odgrywający na scenie swoją rolę jedną widownię lubią bardziej, inną mniej i niestety czasami dają to odczuć. Mogę powiedzieć, co robię w takiej sytuacji ja. Przerywam zajęcia i modlę się. Proszę o więcej miłości dla tych osób. Myślę o nich ciepło, tłumaczę ich zachowania. To pomaga. I to jest koniec jakby tej, nie jakby, tylko koniec tej części, ale chcę dodać jeszcze jedną rzecz. A propos wczucia się w to i jakby zrozumienia i życia tym, co się mówi. Ostatnio, dzisiaj jest w ogóle pierwszego kwietnia, kiedy nagrywam tę część, ale wczoraj nagrałam na okoliczność dzisiejszego dnia, na okoliczność Prima Aprilis, króciusieńką wypowiedź. No, najlepiej <laughs> posłuchajcie, jeśli możecie. Ta wypowiedź jest zarówno w grupie Ulepszania Życia na Facebooku, jak również na mojej stronie w Facebooku. Ale nagrałam tę wypowiedź, bo chciałam po prostu <laughs> skłamać. Chciałam wziąć udział w tym dniu, w którym mówimy nieprawdę. Sporo osób uwierzyło. Dostałam wiele informacji, że mogłam być do, że mogłam być dobrą aktorką. No jak ja to zrobiłam? Wczułam się w to. Wczułam się w tę sytuację, o której mówię. Wczułam się, pomyślałam, jak ja bym się mogła czuć w tym momencie. No i po prostu to dalej już poszło tak, jak miało być.
Nie wiem, co się stało, ale w efekcie, nawiasem mówiąc, tej mojej mowy, cztery osoby opuściły moją stronę. Bardzo bym chciała <laughs> wiedzieć, dlaczego to się aż, dlaczego to się tak zdarzyło, z czego to wynika. Tak sobie teraz pomyślałam, że może włożę tę krótką mowę na stronę społeczności tutaj, to będziecie widzieli, o co chodzi. Będziecie widzieli, jak można wczuć się w coś, żeby no, wyglądać autentycznie i żeby przeżywać autentyczne emocje. Tak, tak będzie lepiej, bo to szukanie po Facebooku to niekoniecznie każdemu może wyjść. A zatem dziękuję bardzo. Jeżeli macie ochotę kupić tę książkę, tutaj na dole w, w opisie podaję link do wydawnictwa Gdańskiego Psychologicznego, gdzie ta książka jest i kupić ją można. Nie kosztuje wiele, ponieważ jest to mała pozycja, a naprawdę treści w tym jest sporo. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.